Czy mamy tu zawodnika, który nie może pogodzić obowiązków piłkarskich z obowiązkami szkolnymi? Weź się w garść i wprowadź te techniki do swojego życia. Nauka też jest ważna. Staraj się zapisywać wszystko to, co masz do zrobienia w kalendarzu. Uwierz mi, naprawdę będzie ci łatwiej. Po co zaprzątać sobie głowę, skoro można mieć to wszystko w telefonie? A jeśli ustawisz sobie przypomnienie o wykonaniu zadania, na pewno o niczym nie zapomnisz. Pomodoro. Mamy konkretny czas na wykonanie konkretnego zadania. Na przykład wiem, że musimy się pouczyć polskiego. Ustawiamy sobie 20 minut, wyrzucamy telefon i siedzimy 20 minut, kujemy polski. Gwarantuję Ci, że to jest bardzo skuteczna technika. Zaczynaj zawsze od najłatwiejszych rzeczy. Najlepiej zrobić sobie w jakiejś apce, na przykład przypomnienia na iPhone'ie, listę rzeczy i odhaczać sobie. Jeżeli będziemy odhaczać te rzeczy po kolei, nagle zobaczysz, kurczę, ile już udało mi się zrobić rzeczy. W ten sposób budujesz swoje poczucie skuteczności. I jesteśmy dużo bardziej zmotywowani do nauki i nie tylko. Zmień nastawienie do szkoły. Nikt nie każe ci jej kochać, ale jeśli będziesz do niej podchodził na zasadzie dramatu, to już na starcie blokujesz swój mózg, wiedza nie będzie ci wchodziła tak, jak powinna. Po prostu traktuj ją neutralnie. Jeśli masz jakiegoś znajomego, któremu powyższe rady zdecydowanie się przydadzą, kliknij w strzałkę i wyślij mu ten film.